Serdecznie dziękujemy Wam za wpłaty patronite'owe na ten konkretny cel. Jak zakończymy akcję z psami, psy już znajdą nowy dom. Ja oczywiście tą zbiórkę zamknę i zostaną tylko ci, którzy będą chcieli wspierać kanał i moją działalność outdoorową. Wszystkim Wam serdecznie dziękuję. Jestem po kolejnej prawie że nieprzespanej nocy, co podejrzewam po moich przekrwionych gałach widać. Pieski dały się we znaki i teraz update dwa dam, y, da Wam Ania, przepraszam.
<laughs> Cześć! E, jako że wpływają wpłaty z Patronite'a, udało nam się, słuchajcie, zakupić kennel, największy jaki się dało znaleźć, rozmiar X X L dla wielkich psów, ale że psów jest e, dużo małych, więc też jest w porządku. Dzisiaj Krzysiek przywiózł e, e, wybieg dla psów, więc też jest infrastruktura wybiegowa załatwiona. E, słuchajcie, na specjalne okazje, czyli na ekstremalne zmiany pogody mamy też pomieszczenie gospodarcze przygotowane dla piesków, więc jak będzie padało, śnieżyca, ja nie wiem, jakieś y, y, zimno i tak dalej, więc pieski będą miały swój pokój, że tak powiem, e, swoje pomieszczenie, całkiem dla nich przygotowane. No i co? Mamy kupione również e, miseczki, e, zabawki. Karmy kupiliśmy tyle, ile się dało kupić wczoraj w supermarkecie. Jutro jedziemy do zoologicznego, żeby kupić karmę dla szczeniąt specjalnie oraz jeszcze więcej legowisk, ponieważ te legowiska, które wczoraj zostały zakupione, zostały po prostu obsiusiane i obkupciane niestety, <laughs> więc są aktualnie w praniu, śpią znowu na kocyku dziecięcym. Niemniej jednak jest im wygodnie, ciepło. Postaraliśmy się, żeby zabezpieczyć również dach kennelu, żeby gdyby coś tam kropiło nad ranem, żeby miały sucho. Ogólnie noce są ciepłe, więc aktualnie są pieski na zewnątrz.
No i co, jedzie i jedziemy do kliniki.
Tak, i w poniedziałek, w poniedziałek najważniejsza informacja. Jesteśmy umówieni do kliniki, do weterynarza na pierwsze odrobaczenie, założenie książeczki i zobaczymy, czy da się je akurat teraz zaszczepić, ale podejrzewam, że raczej za dwa tygodnie, ponieważ jest najpierw procedura odrobaczania, następnie dopiero szczepienie. Więc tak.
I jak psy będą gotowe do oddania, to robimy akcję oddawania tych psów, adopcji teraz to się ładnie na to mówi. No i tyle. Słuchajcie, my się zbieramy dalej do roboty. Te psy jeszcze będę pewnie też pół, północy pilnował, pewnie będą darły ryja i no i tyle. No. Jeszcze raz dziękuję Wam serdecznie. Jesteśmy w kontakcie i kiedy następny odcinek outdoorowy nakręcę, to będzie, no, będę się starał. <laughs> Trzymajcie się na razie.